Sto lat, sto lat, niech nam żyje do solenizanta. Zaśpiewamy, póki świeci u boczka lampka. Sto lat, sto lat, niech nie gaśnie gwiazdka pomyślności. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Jak bajtel nam na świat przychodzi, śpiewamy sto lat. Jak żynią się też państwo młodzi, śpiewamy sto lat. Jak mamy w chałupie jubilata, śpiewamy sto lat. Jak geburstag mamo i tata, śpiewamy sto lat. Sto lat, sto lat, niech nam żyje do solenizanta. Zaśpiewamy, póki świeci u boczka lampka. Sto lat, sto lat, niech nie gaśnie gwiazdka pomyślności. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Jak też nowy rok witamy, śpiewamy sto lat. Jak medale zdobywamy, śpiewamy sto lat. Jak się rodzi kaś głupota, na to nie mam rad. Jak się dzisiaj ma robota, śpiewamy sto lat. Sto lat, sto lat, niech nam żyje do solenizanta. Zaśpiewamy, póki świeci u boczka lampka. Sto lat, sto lat, niech nie gaśnie gwiazdka pomyślności. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Sto lat, sto lat, niech nam żyje do solenizanta. Zaśpiewamy, póki świeci u boczka lampka. Sto lat, sto lat, niech nie gaśnie gwiazdka pomyślności. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości. Kto nie śpiewa, niech go trzaśnie piorun pełen złości.